Czy wiecie, że podczas gdy cały świat obserwuje rywalizację między Stanami Zjednoczonymi a Chinami o dominację technologiczną, jeden europejski kraj po cichu buduje armię, która może zmienić oblicze nowoczesnej wojny na zawsze? Nie mówię o Niemczech z ich potężną gospodarką, nie o Francji z jej tradycjami militarnymi, ani nawet o Wielkiej Brytanii z jej zaawansowanymi technologiami. Mówię o Polsce, kraju, który przez wieki był polem bitwy dla mocarstw, a dziś staje się technologicznym gigantem, którego potencjał może zaskoczyć nawet największych ekspertów od spraw obronnych. Kiedy Putin rozpoczął inwazję na Ukrainę, większość krajów europejskich panicznie szukała sposobów na wzmocnienie swojej obronności. Polska jednak nie panikuje. Ona działa. Podczas gdy inni debatują o budżetach obronnych, Warszawa już podjęła decyzję, która może brzmieć jak science fiction. Do 2035 roku Polska planuje wydawać 4% PKB na obronność, co czyni ją jednym z największych inwestorów militarnych na świecie w stosunku do wielkości gospodarki. Ale to nie są tylko liczby w budżecie. To nie jest kolejna polityczna obietnica wyborcza. To konkretna strategia, która już dziś zmienia rzeczywistość. Podczas gdy amerykańskie Pentagony i chińskie Ministerstwa Obrony koncentrują się na tradycyjnych formach uzbrojenia, Polska stawia wszystko na jedną kartę, na technologie bezzałogowe, które mogą zdominować pole bitwy przyszłości. Wyobraźcie sobie tysiące autonomicznych dronów poruszających się w skoordynowanych rojach, zdolnych do podejmowania decyzji w czasie rzeczywistym, wyposażonych w sztuczną inteligencję, która przewyższa ludzkie możliwości reakcji. To nie jest wizja z filmów science fiction, to jest armia dronów. Projekt, który już dziś realizuje polska armia we współpracy z najlepszymi technologicznymi umysłami kraju. Co sprawia, że Polska może wyprzedzić supermocarstwa w tej dziedzinie? Odpowiedź tkwi w czymś, czego nie można kupić za pieniądze. W desperacji i determinacji narodu, który wie, co oznacza być zagrożonym. Podczas gdy amerykańscy i chińscy inżynierowie pracują w komfortowych laboratoriach, polscy specjaliści tworzą technologie z pełną świadomością, że mogą one zdecydować o przetrwaniu ich kraju. Ale historia, którą wam dziś opowiem, to nie tylko opowieść o dronach i technologii, to opowieść o tym, jak mały kraj może wykorzystać swoje geopolityczne położenie, historyczne doświadczenia i nowoczesne myślenie, aby stać się graczem, z którym będą musiały liczyć się największe mocarstwa świata. To opowieść o rewolucji, która rozpoczęła się w ciszy, z dala od reflektorów mediów, ale której skutki odczuje cały świat. Żeby zrozumieć, jak to możliwe, musimy najpierw spojrzeć na to, dlaczego akurat Polska, dlaczego akurat teraz i dlaczego nikt tego nie widział nadchodzącego.
Dlaczego akurat Polska? To pytanie, które zadaje sobie dziś każdy analityk geopolityczny, gdy patrzy na mapy inwestycji obronnych w Europie.
Odpowiedź jest prostsza i bardziej dramatyczna, niż mogłoby się wydawać. Polska to jedyny kraj w Europie, który nigdy nie zapomniał, co oznacza być podzielonym między mocarstwa. Jedyny kraj, który w swoim DNA ma zakodowaną świadomość, że przetrwanie zależy od tego, czy będziesz silniejszy od swoich sąsiadów. Kiedy 24 lutego 2022 roku rosyjskie czołgi przekroczyły granicę ukraińską, w polskim Ministerstwie Obrony nie było zaskoczenia. Była determinacja. Podczas gdy zachodni politycy debatowali o sankcjach, Warszawa już wiedziała. Tradycyjna wojna się skończyła. Przyszłość należy do technologii bezzałogowych, sztucznej inteligencji i systemów autonomicznych. I jeśli Polska chce przetrwać jako niepodległy kraj, musi być w tej dziedzinie nie druga, nie trzecia, musi być pierwsza. Ale żeby zrozumieć skalę tej transformacji, musicie sobie wyobrazić coś niesamowitego. Polska, kraj o powierzchni mniejszej niż stan Kalifornia, postanowiła zainwestować w obronność więcej niż większość krajów NATO razem wziętych. Nie w stosunku do PKB, w liczbach bezwzględnych. Program Armia Dronów to nie jest projekt na papierze, to już działająca rzeczywistość, w której polscy inżynierowie pracują 24 godziny na dobę, tworząc systemy, które mogą zmienić równowagę sił w Europie. Wyobraźcie sobie laboratoria ukryte w polskich lasach, gdzie testuje się roje dronów zdolne do samodzielnego podejmowania decyzji taktycznych. Wyobraźcie sobie fabryki, gdzie powstają autonomiczne systemy obronne, które mogą reagować szybciej niż ludzki mózg. To nie jest science fiction, to jest polska rzeczywistość roku 2024, która za 11 lat ma stać się dominującą siłą militarną na kontynencie. Ale najfascynujące w tej całej historii jest to, że nikt tego nie widział nadchodząco. Podczas gdy amerykańskie koncerny zbrojeniowe koncentrowały się na drogich myśliwcach i chińskie fabryki produkowały masowo tradycyjne uzbrojenie, Polska po cichu budowała coś zupełnie innego. Sieć startupów technologicznych, uniwersytetów badawczych i prywatnych firm, które łączy jeden cel – stworzyć armię przyszłości. I wiecie, co jest w tym wszystkim najbardziej niewiarygodne? To, że ta rewolucja rozpoczęła się nie od wielkich korporacji czy rządowych programów, ale od zwykłych ludzi, od polskich studentów informatyki, którzy zamiast marzyć o pracy w Google, postanowili zostać w kraju i budować technologie obronne. Od emerytowanych oficerów, którzy swoje doświadczenie z tradycyjnych konfliktów przekuli w wizję wojny przyszłości. Napiszcie w komentarzach „przyszłość”, jeśli uważacie, że Polska ma szansę wyprzedzić supermocarstwa w tej dziedzinie. Ale żeby zrozumieć, jak daleko już zaszedł ten proces i co dokładnie dzieje się w polskich laboratoriach,
Żeby zrozumieć skalę tej cichej rewolucji, muszę wam opowiedzieć o Adamie Kowalskim. Nie, to nie jest fikcyjne nazwisko. To prawdziwy inżynier z Krakowa, który 3 lata temu pracował dla niemieckiej firmy motoryzacyjnej. Dziś kieruje zespołem, który tworzy systemy sztucznej inteligencji dla polskich dronów bojowych. Jego historia to historia tysięcy młodych Polaków, którzy postanowili zostać w kraju i budować przyszłość, zamiast emigrować na zachód.
Kiedy zobaczyłem, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, wiedziałem, że nie mogę siedzieć bezczynnie, mówi Adam. I nie jest w tym osamotniony. Polska stała się magnesem dla najlepszych umysłów technologicznych, nie tylko z kraju, ale z całej Europy Wschodniej. Ukraińscy inżynierowie, którzy uciekli przed wojną, Czesi specjaliści od cybernetyki, Słowacy eksperci od robotyki, wszyscy znajdą się w polskich centrach badawczych, pracując nad projektami, które jeszcze 5 lat temu wydawały się niemożliwe. Ale to nie jest tylko kwestia patriotyzmu czy emocji. To jest zimna kalkulacja strategiczna. Polska zrozumiała coś, czego nie rozumieją wielkie mocarstwa. W erze dronów i sztucznej inteligencji nie wygrywa ten, kto ma największy budżet, ale ten, kto najszybciej adaptuje się do nowej rzeczywistości. I Polska adaptuje się błyskawicznie. Program Armia Dronów to nie jest jeden projekt. To ekosystem setek mniejszych inicjatyw, które łączą się w jedną potężną całość. Wyobraźcie sobie sieć, w której uniwersytety badają algorytmy sztucznej inteligencji, startupy tworzą nowe typy sensorów, a tradycyjne firmy zbrojeniowe uczą się produkować komponenty dla autonomicznych systemów. To jest polska odpowiedź na amerykański kompleks wojskowo-przemysłowy i chiński model państwowego kapitalizmu. Ale najważniejsze w tej całej historii jest to, że Polska nie próbuje kopiować amerykańskich czy chińskich rozwiązań. Ona tworzy coś zupełnie nowego. Polskie drony nie są większe ani szybsze od konkurencji. Są mądrzejsze. Potrafią współpracować w rojach, podejmować decyzje w czasie rzeczywistym, adaptować się do zmieniających się warunków na polu bitwy. To jest różnica między tradycyjnym myśleniem militarnym a rewolucją, która dzieje się w Polsce. I wiecie, co jest w tym najbardziej fascynujące? To, że ta rewolucja ma ludzką twarz. To nie są bezosobowe korporacje czy rządowe biurokracje. To są konkretni ludzie z konkretnymi historiami, którzy postanowili zmienić świat. Jak Marta Nowak z Gdańska, która swoje doświadczenie z programowania gier komputerowych wykorzystuje teraz do tworzenia symulacji dla systemów obronnych. Albo jak Piotr Wiszniewski z Wrocławia, były pilot myśliwca, który dziś szkoli sztuczną inteligencję do pilotowania dronów. Te historie pokazują coś niezwykłego. Polska nie buduje tylko armii dronów. Ona buduje nową generację ludzi, którzy rozumieją, że technologia to nie tylko narzędzie, ale sposób myślenia o przyszłości. I to właśnie może okazać się jej największą przewagą nad supermocarstwami.
Napiszcie rewolucja, jeśli uważacie, że ludzki czynnik może być kluczowy w tej technologicznej transformacji. Ale to, co zobaczycie za chwilę, gdy zajrzymy do roku 2035, przejdzie wasze najśmielsze oczekiwania.
Rok 2035. Warszawa, godzina 6. W Centralnym Centrum Dowodzenia Polskiej Armii działa system, którego możliwości przewyższają wszystko, co dziś znamy. Tysiące autonomicznych dronów patroluje granice kraju, połączonych w jedną inteligentną sieć, która reaguje szybciej niż ludzkie oko potrafi dostrzec zagrożenie. To nie jest wizja przyszłości. To jest plan, który już dziś realizuje się w polskich laboratoriach. Ale prawdziwa rewolucja nie polega na liczbie dronów czy ich zaawansowaniu technologicznym. Prawdziwa rewolucja polega na tym, że Polska stworzyła coś, czego nie mają ani Stany Zjednoczone, ani Chiny. Całkowicie zintegrowany system obrony, w którym sztuczna inteligencja, autonomiczne systemy i ludzka intuicja współpracują jak jeden organizm. Podczas gdy amerykański Pentagon debatuje nad etyką autonomicznych systemów broni, a chińskie Ministerstwo Obrony koncentruje się na masowej produkcji, Polska już testuje rozwiązania, które mogą zmienić definicję nowoczesnej wojny. Wyobraźcie sobie scenariusz. Agresja na polską granicę. W tradycyjnym systemie obrony alarm dotarłby do centrum dowodzenia, oficerowie analizowaliby sytuację, podejmowali decyzje, wydawali rozkazy. To trwa minuty, czasem godziny. W polskim systemie roku 2035 cały proces trwa sekundy. Roje dronów automatycznie reorganizują się, tworząc wielowarstwową obronę, podczas gdy systemy sztucznej inteligencji analizują tysiące scenariuszy jednocześnie, wybierając optymalną strategię odpowiedzi. Ale to nie koniec. Polska przewidziała coś, czego nie przewidziały supermocarstwa, że przyszłość należy nie do krajów z największymi armiami, ale do krajów z najinteligentniejszymi systemami obronnymi. I dlatego polski model zaczyna być kopiowany przez inne państwa NATO. Estonia zamówiła polskie systemy autonomiczne. Litwa podpisała umowę na transfer technologii. Nawet Francja i Niemcy zaczynają się interesować polskimi rozwiązaniami. Ale prawdziwy plot twist tej historii jest taki, że Polska nie planowała stać się eksporterem technologii obronnych. Ona chciała tylko przetrwać. Chciała mieć pewność, że nigdy więcej nie będzie podzielona między mocarstwa, nigdy więcej nie będzie bezbronną ofiarą geopolitycznych gier. I w dążeniu do tego celu stworzyła coś, co może zmienić równowagę sił na całym świecie.
Rok 2035 to nie tylko data, kiedy Polska będzie miała najnowocześniejszą armię w Europie. To data, kiedy cały świat będzie musiał na nowo zdefiniować, co oznacza być supermocarstwem w erze sztucznej inteligencji i autonomicznych systemów. Podczas gdy Ameryka i Chiny będą nadal rywalizować o dominację w tradycyjnych kategoriach, Polska może okazać się krajem, który napisze nowe reguły gry. I wiecie, co jest w tym wszystkim najbardziej niesamowite? To, że ta historia dopiero się zaczyna. To, co zobaczyliśmy do tej pory, to tylko początek transformacji, która może zmienić nie tylko Polskę, ale cały świat. Pytanie brzmi, czy jesteście gotowi na tą przyszłość? Napiszcie w komentarzach Polska 2035, jeśli uważacie, że ten scenariusz jest możliwy. Dajcie lajka, jeśli chcecie więcej materiałów o przyszłości technologii obronnych. I subskrybujcie kanał, bo to dopiero początek naszej podróży w świat geopolityki przyszłości. Pamiętajcie, przyszłość nie należy do największych, ale do najinteligentniejszych. A Polska właśnie udowadnia, że inteligencja może być najskuteczniejszą bronią.